Siemanko, Ganter, jesteśmy w kolejnym odcinku z od Biedaka do Koza, o kurwa.
<laughs> Co on pierdoli? Ja pierdolę, kurwa, co za idiota.
Od Silvera!
Ja...
Cześć, Ganter, jesteśmy już w drugim odcinku z od Silvera do Globala. Jedziemy Szyszka.
Siemano, jestem.
Mordeczki, dziękuję za tyle łapek w górę. Pojawiam się teraz na ekranie, też dziękuję za 320 wyświetleń, 16 łapek w górę, rozwaliliście system. Mordeczki, jak wy po tym odcinku zrobicie 15 łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek z od Silvera do Globala. A to widzimy się już w grze. Witam, witam, jesteśmy już na meczu. Jest Szyszka znowu na kanale.
Jestem, tak jestem.
Mordeczki, wszystkie linki macie w opisie, serdecznie zapraszam na kanał Szyszki, dokładnie na kanał TikToka, bo on tam praktycznie streamy robi codziennie.
Dokładnie.
Lecimy w kolejnym odcinku od Silvera do Globala. Dobra. Dobra, gdzie jest?
Tu. Koło wagonu jeden. Dostał. Drabinkowy!
Jakie drewno jestem.
Leży.
Masz...
Jeden zdech.
Drugi masz koło wagona.
Którego? Tu?
Tak, od lewej strony tam.
Od lewa, dobra.
O, jest. Dawaj!
Kurwa, rak! Jezu, rak!
Kurwa! Wygraj tą rundę chociaż! Brawo!
Elo. Rak to był jak chuj.
Jeszcze Ace'a trafi. Ace'a, kochanie!
Essa, dawaj broń, suko.
Dobra, lecimy dalej.
Ty, forma mutant chyba.
I ja wciąż mordeczki w końcu M-kę zmieniłem. Bo kurwa...
O nie, to kupiłem.
A, nie powiedziałem, gramy na mapie Train. Nie powiedziałem.
Train, The Train, czy jakoś tam.
The Train, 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 Train.
Srain, nie lubię tej mapy, w chuj.
Chuj to samo. Ale gram na mapie Train. Kurwa, na wagonie jest chuj.
Góry?
O, widziałem go.
Kurwa, drabinkowy! Kuta baniarz.
Kurwa, jakie drewno jestem.
Może rak? O, ale rakulec. 60 mu dałem. Dostał heada.
Skąd on wjeżdżał?
Aha. Nie wiem. Dobrze. Jeden jest, podkłada.
Leż.
Ma 4, 3, 40 HP. Jest.
Jakie drewno!
No, drewno fest. <laughs> Dobra, to najwyżej będzie w topa.
No, co z tego.
Tej mapy tak nie lubię. To jest takim gównem, że to chuj.
A naprawdę, kurwa, widzowie, naprawdę rozwaliliście system pod odcinkiem. Nie wiedziałem, że ta seria wam się przyjmie.
Ale skąd oni wiedzą, kurwa, dobrze, gdzie ja jestem?
Nie wiem. O, skaucisz.
Jest u mnie na wagonie. I paka jest po prawej stronie.
Dobra. Okej.
O, co? Na blisko miałem.
Aha! Jak on... O Boże, jakie drewno. Nie, to busenka, nie drewno, sorry.
Spokojnie, spokojnie, jest 2-1 dopiero. Spokojnie, jest dopiero 2-1.
Boże, nie umiem grać w tą grę. Andrzej. Jestem rakiem.
Jak się widział, bo będzie przegrana, to nie hejtujcie, ale to jest po prostu porażka.
Tak, byli lepsi.
Kurwa, kurwa, nosz mi smoki.
Ups. Biało. Nie teraz. Znowu biało.
Awka, awka.
Gówno widzę. Dobra.
Pierdolę. Kurwa, dostałem.
On też. 6 HP mam.
Ja pierdolę! Co jest? Kurwa!
Ja pierdolę. 78 mu znowu zostawiłem mało.
Ja pierdolę!
Ale rak.
Jebana awka. Niech kurwa człowiek zdechnie.
Dobra. Nie, no nie mów tak.
No ja wiem, ale kurwa! Jebane awki.
Dobra.
Nie, zmiana autoszmatę, wkurwiłem się.
Zrobimy... <laughs> Zrobię tak może.
Bo to jest jakiś kurwa komedia. Leży?
Dobrze. Drugi widziałeś gdzieś? Skauta ma chyba.
Nie, właśnie jednego widziałem. Jest! U mnie!
Tak, widziałem, widziałem, widziałem.
Dostał. Minus 25.
Dobra, dobra.
Masz M-kę moją, należy na ziemi. Wagon!
Kurwa, u góry!
Jest! Jaki? Co to było?
Ale headshot, ty, panika gaming.
Kurwa, widziałem! Go, kurwa, kurwa! Mieszka w prawo, je!
Napierdalałem.
Co to było?
Dupa.
Kurwa, ja prawie kropawia puściłem.
Ja sam nie wiem, co to się stanęło teraz.
Aż sam się kurwa zaskoczyłem.
<laughs> Ja też.
Dobra, dobra, jazda.
Giga szoku jestem. Jak to siadło, to już pewnie.
U mnie, po prawej. Za wagonami.
Okej. Czekaj, rzucę mu tam.
O kurwa!
No blisko.
Jakieś drewno! Leży!
Dobrze. Drugi za wagonem gdzieś.
Wiem. Po prawej od ciebie.
Tylko nie wiem gdzie.
O nie, u mnie, lewa.
Nie, u góry może, u góry możemy. U ciebie, dobra, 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 idę. Jest! Dostał, dostał coś. Obiłem.
Po prawej, za wagonem.
Dobra, dobra.
Brawo.
Leżeć, kurwa. Psie jebany.
3-3, kurwa.
O, o.
O! O!
<laughs> Niech mi lachę tam opierdala.
Kurwa mać! Naprawdę mordy, jak po odcinku tak samo zostawi tyle łapek wyświetleń, to będzie kurwa będę petarda.
Pa.
U ciebie?
Nie wiem. Tak. Oni zgasili.
Czekaj, patrzę za wagonem.
Nie na razie ciszy.
Jest!
Jest, jest, jest.
Leży! Leży!
Dobrze, dobrze, dobrze. Drugi jest u mnie.
Idę.
Chodź tu, kutabaniarzu.
Dostał! Leży!
Dobrze. Już go dojeżdżałem.
Wypierdalaj!
Ale nie krzycz tak.
Spokojnie, jak na wojnie. Kiedy gdzieś pierdolnie!
<laughs> Tak.
Kurwa. Trzeba to wygrać.
Przydałoby się.
Tak dwa odcinki pod rząd wygrane. U mnie znowu chyba.
Dobra.
Czekaj.
Flesza rzucam.
Jest!
Tym chujem. Skauta ma.
Widzę, kurwa! Flash na mordę, ty chuju, leżysz.
Uważaj, uważaj. Idę do niego.
Idę na blisko.
Przebieg, widziałem go. On mnie też widział. Jest tam.
Jakie drewno! W środku jest.
Spokojnie. Boże, drewno. O kurwa!
Ja.
29 mu tylko dam.
Ej.
Boże, jaki rak.
To teraz miałem kasę na autoszmatę, to kurwa!
Ale rak to był to.
Człowieku, miałem kasę na autoszmatę już. To nie!
<laughs> Aha, bo to koniec. Aha.
No mówię, kurwa, właśnie o to chodzi, nie miałem na autoszmatę i chuj.
Dobra, spokojnie, spokojnie. O, jest się przydanie, widzisz? Masz formę, ja nie mam.
Mordeczki, jak coś. Dzisiaj jest środa, tak? Wy to widzicie już czwartek. Szczerze, w sobotę lub w piątek pojawi się pierwszy odcinek, mogę powiedzieć, z World of Tanks.
Tak.
Prawdopodobnie wyleci w sobotę lub piątek. Jest tam po lewej! Jakim chujem! Nic nie dostał. Nie dostał, 16.
O! Ostatnio peską wyrwał.
Dawaj, dawaj, kurwa, twoja runda.
Ten drugi kutabaniarz.
W co wy gracie?
Już.
Kurwa! Skąd? Jezu, nie wiem gdzie skąd. A u góry! Aha, i chuj. Pizdę dostałem. Jakbym wiedział na początku skąd dostałem, to... No cóż. Rak.
Dobra. Będę musiał wyciąć kawałek, kurwa, filmu. Kurwa, jak krycha bił twój brat.
No, prosto.
Idealnie będzie ten odcinek.
Dobra, tam chuj, nic się stanęło.
Mama, próbuję tędy wejść. Wiertara.
Oła! Jest wagon!
O, jest tam. U góry, tak, góra, góra, wiem. No przez... Ja pier... Dzięki, że mi weszłeś pod celownik, chłopie. Dostałeś heada przez to.
Dostał.
A wiem.
Ja pierdolę!
Ej, no w łeb dostałem, ty, jak on to zrobił? A.
<laughs>
O! <laughs> Panie, że ja słyszałem, że on idzie, nie?
O kurwa!
Ale ja się biłem z tym ten z przodu i...
Ja wiem, ale czy to było?
Dobra, i chyba tam...
Kurwa! Szkozy kapaczanno! To było dobre. To było dobre, przyznam.
Było, było. No to jest kurwa rak totalny.
Dobra.
Nie ma formy.
Dawaj, dawaj.
Ja u ciebie będzie jak nic. Tylko nie wychodź mi pod celownik.
Jest, jest u mnie. Nie raszuj. Nie opłaca się. Leź, kutasie jebany.
Dobrze.
Masz broń.
Ta widzę.
Jest! Wagon!
U góry? Góra, nie?
Tak. Jest tu!
Kurwa, teraz na dół szedł jebany! Jak on tak szybko zlazł?
Skoczył.
Kurwy syn.
Kurwa!
Pizda jedna. Nie, to już przejebane jest. Nie mam formy, chłopie. Jest dytka w chuj. No, po co ja gram nic. Kurwy jebane.
Pierdolę.
Suki bied. Kurwa.
Jest!
O.
Skąd?
Nie, przed tobą był chyba.
Zajebiście, kurwa. Nie wiem, kurwa, skąd. Jest!
Au, wiedziałem, że tam jest ten kurwa.
Nie wiem, gdzie jest ostatni. O!
O kurwa!
Ja się zestrałem.
Ja pierdolę, się nie spodziewałem, że tak blisko będzie. Ale się odjebało.
No to albo przegrana, albo remis.
Chyba w pizdę.
To mordeczko, to w tym odcinku będzie kurwa przegrana.
Ja bym celował. No. Jezu, jakie rakowisko totalne. Andrzej.
A pierdolę. Jak znowu kurwa zginę, to ja kurwa poddaję. No jakim chujem!
Jajko. Podpaliłeś się też, wiesz o tym.
Poprawię będziesz miał od razu.
U góry był.
Dasz radę, kurwa, nie wiem jak to dasz radę, wierzę tobie.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Skup się.
Kurwa, z tyłu był jebany kutas!
Kurwa, czwele jebane!
Pierdolony. <laughs>
Dobra, mordeczki, to na tyle w tym odcineczku. Przegrana, ale trudno. Postaramy się w trzecim odcinku się postarać, żeby wygrać. Oto mordeczki, oto to na tyle. Zostawcie tą łapkę w górę, 15 łapek w górę, wlatuje kolejny odcinek z od Silvera do Globala, był ze mną Szyszka.
Byłem, dzięki, siema.
I do kolejnego odcinka. A i macie wszystkie linki w opisie jak coś, mordeczki. Oto subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Oto nara!